Kapitan Szczęsny, major Downar, kapitan Kaczanowski czy w końcu porucznik Borewicz. To tylko niektóre gwiazdy powieści milicyjnej. Powieści, która w czasach P R L była rozrywką dla milionów czytelników. Książki ukazywały się w masowych nakładach nawet dwustu osiemdziesięciu tysięcy egzemplarzy.
Z dzisiejszego punktu widzenia można powiedzieć, że powieść milicyjna była ikoną popkultury, czyli masowo czytaną, a nawet zaczytywaną, mimo że nakłady tych książek były ogromne, dziś nieporównywalne.
Dziś powieści zostały wyparte przez seriale telewizyjne.
Tak jest, zrozumiałem. Przechodzę na bezpośrednią łączność z Gdańskiem.
O losach dzielnych milicjantów pamiętają tylko niektórzy. Jednym z nich jest pan Grzegorz, prezes klubu MOrd, czyli klubu pasjonatów polskiej powieści milicyjnej.
Nikogo nie zatrzymywać.
Staramy się tę powieść w całości skodyfikować i opisać. Stąd wydajemy średnio raz w roku sto recenzji powieści milicyjnych. Staramy się też w miarę możliwości klubowych wznawiać, bądź po raz pierwszy wydawać unikatowe kryminały.
Działalności klubu kibicują autorzy powieści milicyjnej. Pisarka Hanna Sekuła nieraz spotkała się z jego członkami.
Bardzo sympatyczni ludzie. Wszyscy lubią to, co, to, co robią. Bawią się bardzo, no, bardzo ładnie się bawią. Poza tym mają jakiś, jest to jakieś odetchnienie od codziennej pracy.
Dzwoniła jakaś Małgosia. Prosiła, żebyście zadzwonili do szóstej.